Cześć, tu Tomasz Zieliński z M T Z Szkolenia B H P. W dzisiejszym materiale chciałbym przekazać Tobie wiedzę dotyczącą szkoleń wstępnych B H P w pandemii, czyli w tym okresie, w jakim nam przyszło żyć i funkcjonować. Czy możemy wykonywać szkolenia wstępne B H P i na jakich zasadach? O tym dowiesz się z materiału. Zaczynajmy! Na wstępie chciałbym przypomnieć, że szkolenia przeprowadzamy zgodnie z rozporządzeniem odnośnie szkoleń B H P. Tam mamy określone, jak wykonujemy szkolenia wstępne, okresowe, czasookresy tych szkoleń i tak dalej. Natomiast w okresie pandemii obowiązują nas też inne przepisy, o których za moment. W okresie stanu epidemii w zakresie szkoleń w dziedzinie bezpieczeństwa i higieny pracy obowiązują przepisy określone w ustawie o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych. W myśl przepisów w okresie stanu zagrożenia epidemicznego albo stanu epidemii dopuszcza się przeprowadzanie szkoleń wstępnych w dziedzinie bezpieczeństwa i higieny pracy w całości za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej, z wyjątkiem instruktażu stanowiskowego. Ciekawostka. Ustawa dopuszcza możliwość przeprowadzania szkoleń wstępnych, czyli instruktażu ogólnego B H P, y, za pośrednictwem środków komunikacji elektronicznej, natomiast nie wyklucza możliwość przeprowadzenia tych szkoleń, czyli te, tego instruktażu ogólnego, również w formie tradycyjnej, czyli face to face. Należy jednak pamiętać, aby szkolenie prowadzone w dotychczasowej formie, na przykład na sali face to face, zorganizowane było z zachowaniem reżimu sanitarnego, czyli dystansu, dezynfekcji oraz zastosowania środków ochrony osobistej lub innych rozwiązań, jak na przykład użycie, użycie w pomieszczeniu zabudowanych lamp U V z wymuszonym obiegiem powietrza. Natomiast przeprowadzenie instruktażu stanowiskowego dla pracowników wymienionych w przepisie możliwe jest jedynie w niezmienionej, stosowanej dotychczas formie, czyli na stanowisku pracy, na którym pracownik jest zatrudniony. Pamiętaj o tym. Jeśli to, co do Ciebie powiedziałem, ma dla Ciebie znaczenie, zasubskrybuj ten kanał. Daj łapkę w górę. Dziękuję za uwagę. Tomasz Zieliński.